Dzień dobry, witam, witam Państwa serdecznie. Ja się nazywam Michał Rybacki, jestem z koleżanką.
Ja się nazywam Magdalena Bodzoń, pracuję w firmie TINES w dziale technologicznym i jestem technologiem.
Ja jestem odpowiedzialny w spółce za wdrożenia i innowacje. Magda ze swojej strony pracuje nad materiałami. Ja z Magdą pracuję nad badaniami tych materiałów i później prowadzę procedury administracyjne, które mają na celu dopuszczenie naszych rozwiązań do eksploatacji na rynku infrastruktury kolejowej.
Dzisiaj na początek chciałabym Państwa wprowadzić trochę w mój świat, świat polimerów, ponieważ jeśli chcemy mówić o matach wibroizolacyjnych firmy TINES, są to materiały z grupy elastomerów. Przełącz dalej, o, dzięki. Bo polimery jest to bardzo obszerna grupa, więc to, o czym ja dzisiaj powiem, to są elastomery niewulkanizujące. Trochę wspomnę o materiałach wulkanizujących, ale głównie skupimy się na tych elastomerach niewulkanizujących. I teraz tak, żeby trochę zrozumieć, jak taka mata, elastomer poliuretanowy w ogóle powstaje, chciałabym ten materiał porównać do szeroko znanej nam pianki poliuretanowej. To, co Państwo zaraz zobaczycie, to jest reakcja powstawania właśnie poliuretanu. Zasada powstawania jest taka sama, z tym, że komponenty, których używamy do otrzymania tego materiału, bardzo się różnią. Każdy z nas, myślę, że taką piankę poliuretanową używał, stosował bądź widział, jak się ją stosuje. Kiedy my, to, co kupujemy w ogóle w markecie budowlanym, w tej tubce, to nie jest jak bita śmietana, która wyskoczy i po prostu jest tym samym materiałem, to nie jest pianka poliuretanowa, to jest izocyjanian, który w kontakcie z wilgocią z powietrza reaguje wstępnie, tworząc nam aminę, wtedy wydziela się dwutlenek węgla, powodując nam to spienienie i ta przereagowana amina z resztą grup izocyjanowych tworzy nam wiązania uretanowe i poliuretan. Ja z racji tego, że jestem też inżynierem materiałowym, zawsze takiego materiału lubię dotknąć, więc jak mamy piankę poliuretanową, która jest już usieciowana, czy ktoś z nas kiedyś sobie ułamał kawałek albo palca wsadził w tą piankę? Co? <laughs> I co się wtedy dzieje? Wsadzimy sobie palec, no i ten ślad zostaje. To nie jest materiał sprężysty, on się odkształca nieodwracalnie. A my w przypadku naszego elastomeru poliuretanowego, z którego są wykonane nasze maty, potrzebujemy materiału, który będzie się odkształcał odwracalnie. Będzie materiałem y, sprężystym. Na kolejnym slajdzie tutaj widzimy właśnie izocyjaniany te proste, których my używamy, do, których się używa do tworzenia pianki poliuretanowej. To, czego my używamy do tworzenia elastomeru poliuretanowego, jest to również izocyjanian, jest to dwuizocyjanian, który w swojej strukturze ma jeszcze wbudowanych bardzo dużo rzeczy. My ten łańcuch rozbudowujemy właśnie po to, żeby otrzymać materiał, który będzie w stanie odkształcać się sprężyście, czyli powracać do tego swojego pierwotnego kształtu pod jakimkolwiek obciążeniem.
Tutaj właśnie jest taki, to jest bardzo prosty proces i ten izocyjanian, którego, którego my używamy, nazywany jest prepolimerem izocyjanianowym. E, jaki on jest? W przypadku, tak jak wcześniej wspomniałam, pianki poliuretanowej, my nie jesteśmy w stanie kontrolować tego, jaki ona będzie miała kształt. I my ją aplikujemy, ta reakcja idzie bardzo szybko, nie jesteśmy w stanie tego kontrolować. W przypadku tworzenia elastomeru poliuretanowego proces idzie wolniej. My możemy go sobie przyspieszyć, spowolnić, ale już innymi rzeczami, takimi jak katalizatory, temperatura. Ale my jesteśmy w stanie ten proces kontrolować tak, żeby otrzymać materiał o określonym kształcie, plus jeszcze o określonych właściwościach, których my chcemy, żeby ten materiał posiadał. To jest taki rysunek, myślę, że dosyć prosty, którego ja bardzo lubię używać, który pokazuje nam taką budowę właśnie elastomeru poliuretanowego, który posiada segmenty sztywne i segmenty giętkie. Każdy z tych segmentów będzie odpowiadał za finalne właściwości takiego materiału. Na przykład segmenty sztywne na odpor- za odporność na ścieranie czy wytrzymałość na rozdzieranie, a z kolei segmenty giętkie za elastyczność, wydłużenie przy zerwaniu czy wytrzymałość na rozciąganie. To są cechy, które my, tworząc elastomer poliuretanowy, możemy otrzymać.
Teraz ja przechodzę do swojej części. Pominąłem temat prezentacji, <laughs> także przepraszam, ale chci- chcielibyśmy się skupić w naszym wystąpieniu tak naprawdę na dwojakim podejściu do materiałów wibroizolacyjnych, czy ogólnie do elastomerów, z których część może być stosowana jako maty wibroizolacyjne, i pokazać pewne różnice w podejściu procedur badawczych do konkretnych materiałów. Po pierwsze, jesteśmy w stanie przebadać materiały elastomerowe po prostu ze względu na ich właściwości użytkowe, a jesteśmy też w stanie przebadać jako znormalizowane charakterystyki wyrobu budowlanego dla zamierzonego zastosowania, czyli w naszym przypadku to będzie mata wibroizolacyjna do zastosowania w drodze kolejowej.
Jak już wspomniałam wcześniej, my możemy utworzyć elastomer o takich parametrach jak wydłużenie przy zerwaniu czy wytrzymałość, ale to, jakie pytania my sobie zadajemy, jeśli chcemy, żeby ten materiał był zastosowany w kolei, chcemy, żeby ten elastomer posiadał takie parametry jak trwałość, odporność na obciążenia dynamiczne, sprężystość, odporność na warunki atmosferyczne, no i najważniejsze tłumienie drgań i redukcja hałasu. Więc my w procesie badawczym musimy podejść do odpowiedzi na te pytania, które sobie zadajemy i są istotne dla infrastruktury kolejowej.
Istotne dla infrastruktury kolejowej są oczywiście znormalizowane charakterystyki wyrobu budowlanego dla zamierzonego zastosowania. Prowadząc plany badawcze naszych wyrobów, niewiele dokumentów nam pomaga. Tak naprawdę musimy sami tworzyć sobie wytyczne, jak chcemy, żeby nasze wyroby były przebadane. Po pierwsze, nie wymaga od nas tego rozporządzenie siedemset dwadzieścia w sprawie dopuszczania wyrobów do eksploatacji przez Urząd Transportu Kolejowego. Wymagania w sprawie mat wibroizolacyjnych nie zawierają się na liście prezesa Urzędu Transportu Kolejowego. Standardy techniczne czy P K P P L K, czy Centralnego Portu Komunikacyjnego też niewiele o wymaganiach w sprawie mat wibroizolacyjnych mówią. Maty wibroizolacyjne nie są objęte procedurą S M S P W siedemnaście, także nie ma tam takiego spustu bezpieczeństwa ze strony producenta, ze strony zamawiającego. Maty wibroizolacyjne dopuszczają, dopuszczane są po prostu na podstawie ustawy o wyrobach budowlanych. Wydawana jest dla nich krajowa ocena techniczna zgodnie z rozporządzeniem w sprawie krajowych ocen technicznych. Tutaj też myślę, że na wstępie należy wspomnieć ustawę Prawo zamówień publicznych. O tym, jak się opisuje przedmiot zamówienia i co powinno być w pierwszej kolejności uwzględniane w przypadku dopuszczania wyrobów do stosowania. Przede wszystkim przedmiot zamówienia opisuje się z uwzględnieniem wymagań dotyczących wydajności lub funkcjonalności tego wyrobu, odniesieniem co do cech materiału, produktu, usługi, przede wszystkim w kolejności pierwszej w odniesieniu do polskich norm przenoszących normy europejskie. Zarówno dla mat wibroizolacyjnych stosowanych w mm, torze kolejowym podsypkowym, czy dla mat wibroizolacyjnych stosowanych w torach kolejowych o konstrukcji bezpodsypkowej mamy już dwie zharmonizowane normy. Pierwsza dla mat podpodsypkowych wprowadzona została w dwudziestym pierwszym roku, druga norma zharmonizowana została wprowadzona w roku dwudziestym trzecim. Norma zawiera katalog badań, które powinny zostać przeprowadzone dla mat wibroizolacyjnych. Badania podzielone są na badania obligatoryjne i badania opcjonalne, ze względu na szczególne uwarunkowania, które mogą wystąpić podczas realizacji konkretnej inwestycji. W ramach badań podstawowych Normy dla mat podpodsypkowych, bo głównie na tych chciałbym się skupić, chcielibyśmy się skupić w naszej prezentacji. Po pierwsze, to jest obliczenie wymiarów i masy wyrobu, zwykłe badanie identyfikacyjne. Kolejne badanie to badanie sztywności statycznej i badanie sztywności dynamicznej z, za pomocą znormalizowanej płyty obciążeniowej G B P oraz kolejne badanie uznane za obligatoryjne i według mnie bardzo ważne i weryfikujące materiał jest to badanie zmęczeniowe wykonywane w korycie balastowym według znormalizowanej procedury. Mimo tego, że na rynku mamy już normy zharmonizowane, dalej wydaje się krajowe oceny techniczne na wyroby budowlane. Tutaj no, zawarłem jakiś przykład krajowej oceny technicznej wydanej przez Instytut Badawczy Dróg i Mostów. Usunąłem wszystkie dane, które mogłyby pozwolić na identyfikację konkurenta. Jest to krajowa ocena techniczna wydana w dwa tysiące siedemnastym roku dla mat wibroizolacyjnych. Wydanie drugie wydane zostało w roku dwudziestym trzecim, czyli dwa lata po wydaniu zharmonizowanej normy na maty wibroizo-, wibroizolacyjne. W zakresie stosowania wyrobu znajdujemy kolejowe obiekty inżynieryjne z ograniczeniem do wiaduktów, mostów, tuneli, obiekty budowlane metra z ograniczeniem do stacji, tuneli, mostów, wiaduktów, estakad, stacji techniczno-postojowych. Parametry, które zostały przebadane w ramach tej krajowej oceny technicznej, słabo z Państwa perspektywy będzie widać. Pierwsza strona to jest sztywność statyczna i sztywność dynamiczna. Dalej mamy obliczony współczynnik przesztywnienia dynamicznego i wybrane przez producenta, bo jeśli wydajemy krajową ocenę techniczną, to producent sam deklaruje właściwości użytkowe wyrobu budowlanego. Parametry, które no, mają w jakiś sposób odpowiadać za wytrzymałość wyrobu, jednak są zupełnie nieadekwatne dla tego zastosowania. Wytypowane parametry i przebadane to jest wytrzymałość na rozciąganie, wydłużenie względne przy sile maksymalnej i odkształcenie trwałe po ściśnięciu początkowym dziesięć procent. Chcielibyśmy w naszej prezentacji zestawić wymagania, jakie są stawiane na etapie procedur przetargowych. To so, będziemy bazowali na trzech badaniach. Zadanie, które jest Obecnie w procedurze przetargowej. W dniu jutrzejszym jest otwarcie ofert w ramach realizacji zadania. To jest budowa, roboty budowlane na linii sto cztery, Chabówka Nowy Sącz, tutaj w odcinku Rabka-Fornale. Parametry, które przez zamawiającego zostały podane w dokumentacji technicznej jako parametry odpowiadające za trwałość i ich długotrwałe zachowanie, to jest statyczny moduł sprężystości poprzecznej, odkształcenie trwałe po ściskaniu, wytrzymałość przy zerwaniu oraz wydłużenie przy zerwaniu. Wybraliśmy te trzy ostatnie, czyli odkształcenie trwałe po ściskaniu, wydłużenie przy zerwaniu i wytrzymałość przy zerwaniu, żeby skorelować je, po, po, postarać się pokazać różnicę między badanymi parametrami w ten sposób, a badanymi parametrami na zgodność z obecnie obowiązującą normą.
Ja chciałam jeszcze zwrócić uwagę, bo tam, gdzie pokazywałeś, Michał, tą krajową ocenę techniczną, norma, która wymaga badania wytrzymałości przy zerwaniu czy wydłużeniu, to jest P N E N I S O trzydzieści siedem. Jest to norma dla gum wulkanizowanych. To, co było wpisane w specyfikacji technicznej, to jest norma P N E N pięćset dwadzieścia siedem. Jest to dla materiałów zwanych ogólnie plastics, czyli my możemy je uznać za tworzywa sztuczne. A to, co na przykład my mamy w swojej krajowej ocenie technicznej, to jest norma siedemnaście dziewięćdziesiąt osiem. Jak widzicie Państwo, trzy różne normy badając ten sam parametr, ale tutaj próbki się różnią, kształty się różnią, sposób podania wyników jest inny i nie da się jeden do jeden porównać tych wszystkich parametrów, które są badane trzema różnymi normami. Ta informacja, jaki, jaką normą dany producent bada swój materiał, jest informacją dla mnie jako technologa, który wie, z jakiego materiału konkurencja produkuje swój materiał. Ale w żaden sposób nie daje to odpowiedzi, czy ten materiał może być zastosowany jako mata wibroizolacyjna. To są informacje dla mnie, z czym bardzo się cieszę.
Tak, dla mnie, z racji tego, że zajmuję się tymi procedurami dopuszczającymi rozwiązania na rynku kolejowym, wiążącą i adekwatną procedurą jest procedura badania wytrzymałości zmęczeniowej w korycie balastowym. Tutaj zaprezentowane zdjęcie jest to zdjęcie z Instytutu Kolejnictwa z dwudziestego pierwszego roku, gdzie prowadziliśmy taki test zmęczeniowy. Polega on na tym, że w znormalizowanym korycie wykładamy na dnie koryta dwa odcinki maty wibroizolacyjnej o wymiarach metr na pół metra. Maty wibroizolacyjne łączymy za pomocą dedykowanego przez producenta rozwiązania do łączenia. W naszym przypadku jest to taśma łącząca, inni producenci stosują zamki. To po prostu koryto To koryto musi obejmować sposób łączenia, żeby to, ten sposób łączenia również został zweryfikowany. Koryto uzupełniane jest tłuczniem i test zmęczeniowy tak naprawdę polega na tym, że obciążenie impulsowe przez trzy miliony cykli weryfikuje wytrzymałość zmęczeniową maty wibroizolacyjnej w kontakcie z tłuczniem. Tutaj sprawozdanie z badań obejmuje wyłącznie ocenę wizualną maty, także też nie jest to w całości wyczerpujące. Jest to badanie obligatoryjne, które no, zgodnie z tą normą trzeba wykonać. Jako badanie uzupełniające w ramach normy jest drugie badanie wytrzymałości zmęczeniowej i to badanie już weryfikuje zmianę parametrów, zmianę parametrów sztywności statycznej i zmianę parametrów sztywności dynamicznej maty wibroizolacyjnej. Niskoczęstotliwościowy moduł sprężystości maty oceniany jest podczas testu po tysiącu cykli, dziesięciu tysiącach cykli, stu tysiącach cykli, pięciuset tysiącach cykli i później każde pięćset tysięcy aż do trzech milionów cykli obciążeń. Po tych trzech milionach cykli obciążeń mata wibroizolacyjna odstawiana jest na tydzień, dwa tygodnie. Po tym czasie sprawdzamy zmianę statycznego i dynamicznego modułu sztywności maty wibroizolacyjnej. Jako ten dopuszczalny zakres bezpieczeństwa jest to dwadzieścia procent zmiany tych parametrów.
Kolejnym badaniem, które my posiadamy w swojej krajowej ocenie technicznej, jest badanie oznaczenia odkształcenia trwałego przy, po ściskaniu. Wcześniejsze badanie, o którym mówiłam, w tej wytrzymałości i tego wydłużenia będę cały czas się czepiała, jest określeniem właściwości materiału przy sile rozciągającej. Zadajemy sobie pytanie, czy w infrastrukturze kolejowej mamy do czynienia z siłami rozciągającymi, czy bardziej ze ściskającymi. W mojej ocenie to badanie już próbuje w jakikolwiek sposób odzwierciedlić to, jaki mamy stan rzeczywisty. Jest to badanie, które próbkę obciąża się, ściskając ją, do, aby zmniejszyła swoją grubość o pięćdziesiąt procent albo siedemdziesiąt pięć procent przez siedemdziesiąt dwie godziny, później ściąga się to obciążenie i bada się grubość takiego materiału. Ale spójrzmy sobie na wymiar tej próbki. To jest pięć na pięć na dwa i pół centymetra. Jak my mamy w swojej ofercie matę grubości piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć i trzydzieści, to jak mamy to zbadać? Jak byśmy mogli określić, czy taki mały wycinek jest w stanie nam odpowiedzieć, jak ta mata zachowa się pod obciążeniem, które jest na kolei?
Nie odpowie nam. Odpowie nam w większym stopniu na pewno badanie na normę, którą już kilkukrotnie wspomniałem. Badanie wymienione te, również jako opcjonalne badanie kompresji.
Procedura badawcza oparta jest na procedurze badawczej, o której przed chwilą Magda mówiła. Jednak różnice są i to różnice znaczące. Wymiary próbek stosujemy już znormalizowane, jak w przypadku badania wszystkich mat wibroizolacyjnych. Jest to trzydzieści na trzydzieści centymetrów. Co do czasu trwania, temperatury badań nic się nie zmienia. Stopień ściskania dwadzieścia pięć procent. Pomiar grubości, tak jak w przypadku badania u Magdy, ale co jest istotne, po tych obciążeniach nie mierzymy tylko grubości, ale sprawdzamy również, jak zmienił się statyczny moduł sprężystości, statyczny i dynamiczny moduł sprężystości maty wibroizolacyjnej. Dopiero takie badanie uzupełnione o parametry, które są istotne z punktu widzenia przewidywanego zastosowania maty wibroizolacyjnej, mają jakiekolwiek przełożenie na to, czy mata będzie posiadała długotrwałą odporność eksploatacyjną. Ostatnie trzy slajdy. Trochę odwołanie moje do poprzedniej konferencji, na której się spotykaliśmy, do poprzedniego Infraszynu z roku dwudziestego czwartego. Mówiliśmy o społecznej odpowiedzialności z perspektywy TINES, czyli mówiliśmy o badaniu wyrobów, mówiliśmy o tym, że korzystamy z surowców z recyklingu, że promujemy korzystanie z surowców z recyklingu, że wyroby, które są zbudowane z surowców z recyklingu, posiadają tożsame parametry eksploatacyjne, a często nawet parametry lepsze, bo dla przykładu wytrzymałość zmęczeniowa z poprzednich slajdów, gdzie dopuszczone mamy odchyłki dwudziestu procent zmiany parametrów, w przypadku mat wibroizolacyjnych wykonanych w większości z surowców wtórnych posiadają bardzo dobre właściwości eksploatacyjne. Tam zmiana była na poziomie około sześciu procent. Zaprezentowałem również, ile opon zutylizowaliśmy do produkcji mat wibroizolacyjnych na jedną inwestycję kolejową, inwestycję tunelu średnicowego w Łodzi. To jest ilość opon zutylizowanych, średnia masa opony przyjęta dziesięć kilogramów, tak dla zobrazowania bardzo duża ilość. No i mamy rok dwa tysiące dwudziesty piąty i też zadanie, które jest w tym momencie w procedurze przetargowej, czyli roboty budowlane na linii kolejowej numer dwieście jeden, stacja Maksymilianowo. Z tego co wiem, oferty już zostały otworzone, jest najtańsza oferta wybrana, ale na co chciałbym zwrócić uwagę, to na wymagania zamawiającego Co do materiałów, wymagania dla mat wibroizolacyjnych podtłuczniowych, to przeczytam. Mamy rok dwa tysiące dwudziesty piąty i nie dopuszcza się stosowania mat pochodzących z recyklingu, mat gumowych oraz mat z wełny kamiennej. Myślę, że to jest dobre zakończenie. Norma, którą pokazaliśmy, jest normą zharmonizowaną, normą przyjętą na terytorium całej Unii Europejskiej, normą, która posiada znormalizowane procedury i metody badawcze weryfikujące właściwości materiałów dla konkretnego zastosowania i takie zapisy nie powinny pojawiać się w specyfikacjach technicznych.
Jeszcze ja na koniec, bo ostatnie słowo musi należeć do kobiety, moje musi być na wierzchu. A propos właśnie wykorzystywania materiałów z recyklingu. Dlatego dzisiaj mówiłam tak dużo o trwałości, o wytrzymałości, o genialnych parametrach elastomerów poliuretanowych, ponieważ ten wypełniacz gumowy, który stosujemy, jest tylko i wyłącznie wypełniaczem. Spoiwem jest tutaj elastomer i to on determinuje te wytrzymałości. To jest trochę tak, jakby ktoś na moje widzimisię, bo ja dzisiaj rzucam, wyrzućmy kruszywo z betonu. Wyrzućmy, używając samego cementu. Nie możemy mieć takiego podejścia, że w przypadku na przykład materiałów mineralno-cementowych wiemy, że cement, skały, z którego jest produkowany i z którego tworzymy fazę C S H, czyli to spoiwo, które nam determinuje właściwości, ono nie może, to jeszcze raz, <laughs> materiały, z których jest cement wykorzystywany, skały, one kiedyś się skończą. To nie jest energia, to nie jest energia odnawialna, to nie jest materiał odnawialny. My używamy kruszywa, żeby ten materiał potanić, żeby zmniejszyć udział spoiwa, które dalej daje nam wytrzymałości. Dodatkowo kruszywo zwiększa nam wytrzymałości. I adekwatna sytuacja jest tutaj. My używamy spoiwa poliuretanowego, które daje nam wytrzymałości, daje nam trwałość, a wypełniacz gumowy jest wypełniaczem, który jeszcze dodatkowo może nam dać pozytywny aspekt w wibroizolacji, bo wiemy, że guma troszeczkę delikatnie pokonuje poliuretan, jeśli chodzi o właściwości wibroizolacyjne. Dziękuję.
Magda chciała skończyć, ale ja jeszcze dam słowo.
Musicie mi wybaczyć, ale już jesteśmy dwa razy po przedłużeniu, więc, więc jeśli ostatnie słowo proszę, ale tak już naprawdę finalizując.
Powiem. Dziękuję bardzo. E, ostat-, ostatnie słowo.
Jedno zdanie. Jedno zdanie.
Rozmawialiśmy wewnętrznie w firmie i mm, to jest temat, który uważamy naprawdę za istotny. E, jesteśmy członkiem Forum Dialogu Technicznego, Forum Inwestycyjnego P K P P L K. E, w poniedziałek złożymy pismo firmy TINES Rail do Izby Gospodarczej Transportu Lądowego z prośbą o rozpoczęcie procedowania objęcia procedurą S M S P W siedemnaście mat wibroizolacyjnych.
Myślę, że dokończymy w kuluarach, to na pewno będziecie mieli wielu, wielu chętnych do dyskusji. Zapraszam. Ostatnia prezentacja.